Ogłosiliśmy imprezę w kalendarzu krajowym Maratony Polska i to przyciągnęło dużą rzeszę zawodników startujących szczególnie na 10 km. Dodatkową taką zachętą w biegach młodzieżowych był medal za udział i też spodziewaliśmy się troszeczkę mniejszej frekwencji. Frekwencja nas troszeczkę zaskoczyła, ale jesteśmy z tym tylko uradowani. W chwili obecnej mamy około 300 zawodników. W tym roku włączamy się w pomoc dla Zosi w jej rehabilitacji. Część wpisowego zostanie przeznaczona na dofinansowanie leczenia Zosi. Oczywiście są postawione również puszki, do których ludzie, którzy chcieli się poczęstować, czy bigosikiem, czy grochóweczką, mogli tam te swoje parę złotych wrzucić i w ten sposób wspomóc tą szczytną imprezę.
Z mową pewnie będzie ciężko. Sapany.
No, podobał mi się bardzo. Taki pode mnie, bo dużo, bardzo falista trasa. Tylko tutaj jest bardzo twardo i szybko nogi siadają. To już jak pierwsze 2 kilometry robiliśmy, to już było czuć i teraz na końcówce.
Trenujemy w klubie.
Trenujemy w klubie, tak.
Ela Osir Gołdap.
Jak wam idzie?
Dobrze.
Nawet dobrze, wczoraj też byliśmy na zawodach.
Jak widać.
Też bardzo dobre miejsca.
Dlaczego akurat bieganie, a nie na przykład rower czy jakieś inne dyscypliny sportowe?
To ogólnie lekka atletyka.
Dobrze. Dziękujemy, gratulujemy.
Tak, co kto lubi, tak?
I mamy kolejny podium, tym razem kategoria wiekowa. Trzecie miejsce.
Cieszę się, że zająłem takie dość wysokie miejsce.
Dawid Skoczylas.
Myślę, że skłania mnie to do przemyśleń, żeby trenować i trenować, aby zejść jeszcze wyżej.
UKS 1 Bartoszyce. Ściągam Mojego więc list.
Nie lepiej byłoby siedzieć w tej chwili przed komputerem albo jeździć na rowerze?
Drugie miejsce Mateusz Wielgus, Osir Gołdap.
Nie, myślę, że nie. Lepiej się postarać o medale, tutaj przyjechać.
Pierwsze miejsce Cezary Mateusiak, UKS 1 Bartoszyce.
No, po prostu jest z kim walczyć, są dobrzy zawodnicy i jest dobrze.
W tym roku zobaczymy jeszcze biegaczy na torze jesienią, piąty Superoes i zapewne w grudniu jeszcze Mikołajki w Mikołajkach też przewidujemy wziąć się i coś zorganizować biegowego.